Wspiera nas firma AutoDNA, umożliwiająca sprawdzenie używanego samochodu po numerze VIN, a specjalny kod rabatowy dla widzów Motodziennika znajdą Państwo w opisie filmu. Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, zapraszam na test, recenzję samochodu, który stoi za mną. Jest to kolejny chiński SUV z napędem hybrydowym MG ZS. Test tego samochodu niecałe 2 lata temu był już na kanale. Jeździłem tą pierwszą chińską generacją, drugą w ogóle. I tamten samochód nie zostawił po sobie dobrego wrażenia. Jeździłem tą wersją 1.5, która wtedy kosztowała około 80 tysięcy złotych. Chyba w dalszym ciągu tyle kosztuje. I zastanawiałem się, o co tu w ogóle chodzi z tymi chińskimi samochodami, jak ktoś mógłby chcieć coś takiego za 80 tysięcy, skoro jest tyle samochodów europejskiej produkcji, które są po prostu lepsze i niewiele droższe albo wręcz w tej samej cenie. Zaczynając od Daci Duster na różnych małych Seatach czy Clio Captur kończąc, które summa summarum są 10-20 tysięcy droższe w zakupie, w racie leasingowej kilkaset złotych droższe, natomiast po 3 latach czy po spłaceniu leasingu czy kredytu zostajemy z czymś <laughs> po prostu w miarę porządnym. To pierwsze MG nie było porządne, w miarę przyzwoicie jeździło i koniec zalet. Silnik 1.5, skrzynia pięciobiegowa manualna. Pamiętam, że bardzo brzydko pachniał tamten samochód w środku. No i brakowało na przykład wskazania temperatury zewnętrznej, co w przypadku jazdy na przełomie grudnia i stycznia było rzeczą mało przyjemną. Wnętrze wymagało przyzwyczajenia. To był taki zwykły samochód, trochę tak jakby to Hyundai zaprojektował, ale nie teraz, nie 10 lat temu, tylko jakieś 25 albo 30 lat temu. Takie zwykłe jeździdełko. Nic, absolutnie nic porywającego. A to jest dużo lepsze. <laughs> To jest MG drugiej, trzeciej, MG ZS drugiej albo trzeciej generacji, w zależności od tego, czy liczymy tę pierwszą z lat 2000 jeszcze pod brytyjskim przywództwem, czy nie. Jeżeli liczymy tylko te chińskie produkty, no to jest to druga generacja MG ZS, czyli tego mniejszego, bo jest jeszcze większy HS. I powiem Państwu tak, ja w zeszłym tygodniu przesiadałem się z Omody 9 do Seata Terramar. Proszę się nie ekscytować, to tylko ładnie brzmi, a tak naprawdę samochód co najwyżej przeciętny, też z układem hybrydowym. No i po przesiadce z tej hybrydy z Omody, fajnej hybrydy, do tej hybrydy plug-in Volkswagena, to był skok w dół, tak? Po przesiadce do tego MG był skok w górę. Mamy tutaj hybrydę samoładującą, tę samą, która była w modelu 3 testowanym na kanale, czyli mamy tutaj niecałe 200 koni, silnik benzynowy i do tego elektrykę i 3 przełożenia. Pali to od razu Państwu powiem między 5 a 6 litrów benzyny na 100 km, w zależności od tego, czy jeździmy więcej po mieście, czy na trasie. Na trasie nie porumakujemy, dlatego że ten samochód ma sporo zalet. Zaraz Państwu o nich opowiem, ale ma też jedną wadę. Nie da się nim jeździć szybko.
Poczucie strachu i nie tylko u mnie, również u kierowców, u których nie podejrzewałbym ich o jakiekolwiek poczucie strachu na autostradzie. Tutaj 130 to już się robi naprawdę nieprzyjemnie. Ten samochód zaczyna bardzo gwałtownie, bardzo nieprzyjemnie reagować na jakiekolwiek boczne podmuchy wiatru, a wcale jakoś tak strasznie mocno ostatnio nie wieje. No i tak jak mówię, jazda autostradą tak 115, 120 jeszcze ok, ale 130, 140 robi się nieprzyjemnie. Natomiast to, co najważniejsze, ten samochód kosztuje stówę i ten samochód nadal jest przedstawicielem segmentu B, mimo że ma prawie 4,5 metra długości. Czyli tak naprawdę wchodzimy rozmiarem w samochody takie jak Skoda Karoq na przykład. Natomiast nadal jest to platforma podłogowa z segmentu B, nadal jest to samochód wykonany z niezbyt dobrych materiałów, raczej twardych, niezbyt przyjemnych i jedyne, co ten samochód ratuje, to do tych 120 na godzinę bardzo przyjemne właściwości jezdne i świetny napęd hybrydowy. Świetny napęd hybrydowy. Jeszcze tytułem wstępu. Powiem Państwu, że tak jak jeżeli chodzi o samochody elektryczne, no to z tego, co ja zauważyłem już jakiś czas temu, zresztą wielokrotnie mówiłem, Chińczycy potrafią w elektryki. I większość tych samochodów elektrycznych, czy takich zwykłych, tanich, czy wręcz przeciwnie, z takiego udawanego chińskiego segmentu premium, jak Xpeng na przykład, czyli te 250 tysięcy złotych, większość tych samochodów jeździła po prostu przyjemniej, miała lepiej zrobiony ten napęd, przeniesienie napędu i oprogramowanie napędu lepiej rozpisane niż europejska konkurencja, czy japońska, czy koreańska. No i powoli jest tak samo z hybrydami. Ta hybryda, która była w Omodzie, <laughs> ja nie wiem, na jak długo ona starczy. To jest sprawa otwarta, to dopiero pierwsi klienci ją tak naprawdę porządnie przetestują i sprawdzą, czy to wytrzyma 200 tysięcy kilometrów, czy tylko 100, czy może wytrzyma 500. Tego nie wiemy. Natomiast mogę z całą pewnością powiedzieć, że tym się po prostu bardzo przyjemnie jeździ i jeździ się tym dużo przyjemniej niż jeżeli mamy auto z napędem hybrydowym z Toyoty, również Kia Hyundai, mimo że to były moje ulubione hybrydy do niedawna, no Volkswagenie czy koncernie Stellantis nie wspominając. No i mamy tutaj za 100 tysięcy złotych, bądź za 115 w wersji Exclusive, czyli tam dodatkowo wyposażonej, auto z prawie 200-konnym napędem hybrydowym, które niewiele pali i bardzo przyjemnie jeździ. W dodatku mamy tutaj auto, które ma prawie 4,5 metra długości. Konkurencja. Dacia Duster, Dacia Bigster, Opel Frontera, no i pewnie jeszcze kilka takich budżetowych maluchów byśmy znaleźli. Ale o tym wszystkim opowiem Państwu, czy raczej porozmawiamy o tym wszystkim, jak już się przejedziemy. Na razie popatrzmy sobie na to, jak Chińczycy i Brytyjczycy ten samochód zaprojektowali na zewnątrz.
I moim zdaniem zaprojektowali go bardzo ciekawie i ten samochód jest przyjemny dla oka. Nic mi tutaj nie zgrzyta, nie ma tutaj jakiegoś takiego wielkiego fuj albo jakiejś takiej próby wydobycia z tej sylwetki jakichś wydumanych marketingowych mambo jumbo, sportowych, muskularnych i tak dalej. Ten samochód równie dobrze mógłby być tak narysowany 10 lat temu, ok? A natomiast to jest po prostu ładna, schludna, elegancka sylwetka. Jeżeli chodzi o przód, nie mamy tutaj tych absurdalnie ogromnych otworów, jak ostatnio w Volkswagenie. No widać oczywiście wszystkie <laughs> chłodnice, natomiast no, przez te otwory tutaj, przez te użebrowania kot nie przejdzie. No, mysz się prześlizgnie, ale kot już nie, a w Volkswagenie to i mały pies by przeszedł. Pod tym kątem ten samochód też wygląda znośnie. I tył też jest całkiem spoko. Nie ma tutaj bajerów, jakiejś wielkiej blendy przechodzącej od lewej do prawej. Nie ma tutaj tak naprawdę nic, co by przyciągało naszą uwagę, nasz wzrok, taki zwykły samochód. Ale tak jak mówię, elegancki, schludny, jest jak najbardziej ok. To są oczywiście atrapy układu wydechowego, plastikowe, nieprzelotowe. Bagażnik. Jest jakaś normalna ludzka półka bagażnika, to się chwali. Sprawdźmy, czy samochód jest, czy nie jest ocynkowany. Auto jest zrobione z ocynkowanej blachy, ale nie do końca. To jest dokładnie to samo, co mieliśmy w przypadku MG3, które też pomierzyłem bardzo dokładnie. Czyli mamy tutaj ocynkowaną blachę, z której zrobiono błotniki, z której zrobiono maskę. Natomiast jeżeli chodzi o kielichy, bardzo ciężkie są te chińskie, bardzo ciężkie są te chińskie maski. Natomiast jeżeli chodzi o kielichy i o te elementy poszycia tutaj wewnątrz, to to jest stal nieocynkowana. Fartuch, fartuch, stal ocynkowana. Natomiast kielichy i jak możemy się domyślać podłużnice również Tak, podłużnice również są zrobione z nieocynkowanej stali. Samochód ma już prawie 20 tysięcy przebiegu, 18 z jakimś hakiem. My zrobiliśmy nim przez tydzień chyba około 2000 km, więc naprawdę sporo żeśmy się nim najeździli. Jeżeli miałbym tutaj jakoś odnieść się do tego, co widać pod maską, to powiedziałbym, że jest tutaj względny porządek. To znaczy, że nie ma tutaj jakiegoś nadmiaru rurek, tylko że to wszystko jest jakoś tak w miarę przyzwoicie poupychane. I jeszcze rzut oka na ogumienie. Są to opony firmy GT, które ostatnio w jakimś samochodzie testowym były. Wyróżniają się one tym, że nie jest nigdzie miejsce produkcji zaznaczone, czyli nie ma tutaj made in gdzieś tam, tylko po prostu jest to opona GT. 18-calowa felga 215 na 50 i rozmiar felgi 18. Malutkie hamulce z tyłu. No i zerknijmy na tył. Tak na pierwszy rzut oka to całkiem spoko. Natomiast pierwsze skojarzenie, jak przepakowywałem tutaj swoje rzeczy, przesiadając się z tego Seata Terramara, no to był Opel Frontera, a nawet gorzej. Dlatego, że tutaj mamy, to jest twardy plastik i mamy tutaj coś, co wiedzą Państwo, że ja mam na to alergię, czyli to jest plastik z wytłoczonym niby przeszyciem, czyli o, tak wygląda to jak skóra, ale tak naprawdę to jest twardy plastik i to wszystko jest z wtryskarki. I ten szew też jest z wtryskarki. To nie jest miękki materiał, który w jakikolwiek sposób jest przeszyty. Czarna tapicerka, oczywiście nie skórzana, tylko ze świnki Pepy. Ale wygląda całkiem znośnie. Zaskakująco przyjemnie się do tego samochodu wsiada. Jest tutaj naprawdę sporo miejsca i nad głową, i na nogi, i na kolana. I siedzi się całkiem wygodnie. Troszeczkę jestem bardziej pochylony chyba niż bym chciał. Te oparcia foteli, oparcia kanapy trochę leżą. Natomiast jest tutaj jak najbardziej spoko. Pokażę Państwu jeszcze, ile jest miejsca na nogi. Sporo. Naprawdę sporo. Chociaż fajnie by było, no nie, tam teoretycznie mogę te nogi nawet spróbować gdzieś jeszcze wsadzić pod fotel. Tylko że <laughs> coś tam wyczuwam i nie wiem, czy tego fotela nie popsuję po prostu. No i jak siedzimy z tyłu, to taki mamy widok. Ten boczek z przodu jest o bakterie lepszy, to znaczy to nadal jest z wtryskarki, to jest już miękkie, takie skóropodobne, to też i to już jest przeszyte faktycznie nitką. Całkiem przyzwoity panel do obsługi elektrycznie otwieranych szyb, no i tutaj na dole oczywiście plastik. Jeżeli chodzi o deskę rozdzielczą, to też to jest takie tworzywo, które no, jest przeszyte, ale nie nitką, tylko to jest ściek z wtryskarki. No, te tworzywa, one są takie nawet przyjemne w dotyku, lekko twardawe.
Co my tu jeszcze mamy? Ustawienia świateł, ustawienia lusterek. No i fotele, które są ok, to znaczy nie bolą mnie od nich plecy, to są bardzo indywidualne sprawy, natomiast te fotele i wyglądają przy tym przebiegu 20 tysięcy kilometrów. Widać tutaj takie delikatne załamania tej ala skórzanej tapicerki, ale siedzi się na tym wygodnie. Schowek i tutaj taka półeczka, półeczko, rączka. Nawet nie wiem na co, bo telefon to się tutaj nie zmieści. Jeden ekran tu, drugi ekran tu. Całkiem spoko się to obsługuje, chociaż mam oczywiście pewne zastrzeżenia, już Państwu mówię jakie. To jest takie menu startowe, tak? Czyli jak uruchamiamy samochód, tutaj mamy tą nawigację, radio i klimatyzację. I teoretycznie jest ok. <laughs> Natomiast zróbmy tak. Jesteśmy w ustawieniach klimatyzacji, bo chcemy sobie na przykład włączyć podgrzewanie fotela. No w porządku, włączamy sobie podgrzewanie fotela. Mamy tutaj trzy strzałki, ale tak naprawdę to podgrzewanie fotela nie ma regulacji siły i moim zdaniem <laughs> może wypalić dziurę w portkach, dlatego że trochę za mocno grzeje. No ta regulacja by się tutaj ewidentnie przydała. No i teraz chcemy wrócić i na przykład zmienić sobie stację radiową, czy coś tam pogrzebać. Naciskamy to, to. No i chcemy wrócić i chcemy przejść do ustawień stacji radiowych. Wciskamy nutkę i teraz, choćbyśmy nie wiem co zrobili, nie mamy tutaj możliwości przełączenia się na radio. Jak Państwo zauważyli wcześniej, w tym ogólnym ustawieniu tutaj było radio FM. Natomiast jak wcisnęliśmy nutkę, zmieniło się na muzykę USB albo muzyka z Bluetootha. Gdzie się podziało radio? Jak je z powrotem wywołać? Musimy wejść tu i tylko tym przyciskiem możemy sobie włączyć z powrotem radio. To jest na szczęście jedyna wada, jedyna niedoskonałość tego systemu, który obsługuje się dość sprawnie. Ten przycisk jest trochę bez sensu, bo on po prostu wyłącza nadmuch i wyłącza klimatyzację albo ją włącza. Ale okej, jakby tak zdecydowali, wolałbym tutaj coś innego. Da się z tego korzystać. Przyciski do robienia ciszej, głośniej. Natomiast jeżeli chodzi o tuner radiowy, to jest on tradycyjnie, jak to w chińskich samochodach, po prostu bardzo słaby i w miejscach, gdzie wszystkie samochody europejskie, japońskie, koreańskie grają jeszcze, ten samochód zaczyna przerywać. No i to widzi kierowca. Ten wyświetlacz jest trochę naćkany. Dużo tutaj jest. Natomiast jeżeli chodzi o najważniejsze rzeczy, prędkościomierz, obrotomierz, średnie zużycie paliwa z dzisiaj w 2 godziny przejechałem 85 km, stałem trochę w korkach, Jechałem autostradą, jechałem ekspresówką, średnie spalanie 5. Myślę, że bez większego problemu te 5 litrów zamienilibyśmy na 4,5 na przykład. I też, co jest dość ważne, my żeśmy ten samochód już chyba ze 2 albo ze 3 razy tankowali i to się potwierdza, to znaczy to, co wlewamy do baku i co potem z tego baku znika, to jest mniej więcej ta wartość, która jest tutaj, czyli około 5 litrów. Ekspresówka, trasa, tak te 120, bo tak jak mówię, 130 to już strach, to jest 6, 6,5 i to jest, wydaje mi się, takie maksymalne spalanie tego MG. Natomiast z tych 5 myślę, że bylibyśmy w stanie zejść w okolice 4,5, jeżeli byśmy chcieli i się trochę postarali. Jest tutaj też obrotomierz i powiem Państwu, że to w takich samochodach, w których mamy do czynienia z hybrydą, która włącza nam silnik spalinowy, żeby wyprodukować prąd i ten silnik spalinowy nieoczekiwanie pracuje na dość wysokich obrotach, które nie zgrywają się w naszym mózgu, czyli jedziemy wolniutko, a silnik ma 2,5 tysiąca obrotów, ale mimo wszystko nie pracuje to tak jak hybryda Renault, pracuje lepiej, moim zdaniem pracuje trochę ciszej i w jakiś taki bardziej zrównoważony sposób. No i jeszcze też dodatkowo na nasz mózg dobrze działa to, że jest ten obrotomierz. Nie wiem jakim cudem, ale jakoś tak, jak włącza się ten silnik spalinowy, no to tak po prostu patrzę sobie od czasu do czasu na ten obrotomierz i jakoś to jest tak, to jest lepiej zrobione niż w wielu hybrydach, które wykorzystują silnik spalinowy do produkcji prądu konstrukcji europejskiej, japońskiej czy koreańskiej. I lepiej zrobione i też jakby reakcja na gaz, to co słyszymy, to co się dzieje z silnikiem spalinowym, mam wrażenie, że to wszystko jest jakoś lepiej poustawiane. Przyciski na kierownicy w ogóle nie podpisane. Tutaj <laughs> jest przytrzymaj przyc ok, aby ur pon. Domyślam się, że chodzi o to, żeby uruchomić ponownie, natomiast przycisku OK tutaj nie ma. No, jakby też mogę się tylko domyślić, że chodzi o ten przycisk i że trzeba go przytrzymać OK, aby uruchomić ponownie, czyli żeby skasować tę wartość od uruchomienia. To chyba nie był przycisk OK, spróbuję z tym. To chyba też <laughs> nie jest przycisk OK. I ja się poddaję, ja nie wiem, gdzie jest przycisk OK. Nie ma go tutaj. Nie ma go tutaj. A gdzieś jest przycisk OK. W porządku. Przycisk start-stop, czy jakby przycisk do uruchamiania silnika w dobrym miejscu, ale taki dziwny, wymaga odrobinki przyzwyczajenia. I dźwignia trochę podobna do tego, <laughs> co jest w Audi, dość wygodna. I przycisk P. I taki zwykły, tradycyjny samochód, powiedziałbym, jeżeli chodzi tutaj o obsługę tego. No i pora się kawałek przejechać. Powiem Państwu, że pierwsze wrażenie, które ten samochód na mnie zrobił, było słabe. Przesiadłem się z Seata Terramara, który nie jest fajnym samochodem. Znaczy, może nie jest złym samochodem, ale jest takim samochodem zupełnie niepostaranym. To znaczy, jest, wydaje mi się, dość duża przepaść Jeżeli chodzi o przyjemność z jazdy, jeżeli chodzi o wystrojenie tego samochodu, wyciszenie pomiędzy zwykłym Leonem, a właśnie tą nowością, która zastępuje Atekę, czyli Terramarem. No i też mamy tam do <laughs> czynienia z hybrydą plug-in. Ja miałem przynajmniej tą hybrydą 1.5. No i niestety w Omodzie jest lepsza ta hybryda plug-in. I tutaj też jest lepsza. To znaczy ten samochód nie zrobił na mnie pierwszego dobrego wrażenia tym, że Terramar to jest jednak samochód kompaktowy i jednak to zawieszenie było w nim lepsze i układ kierowniczy jakiś taki bardziej precyzyjny. Nie żeby tutaj było złe, no ale to jest segment B, napompowany, bo to tak jak mówię, prawie 4,5 metra długości, naprawdę długi samochód, napompowany, ale no, da się zauważyć, że to nie jest po prostu samochód kompaktowy, że on jest tylko rozciągnięty, ale mimo wszystko, jeżeli chodzi o to zawieszenie, to jest taka prosta konstrukcja. Jest też dość głośno w tym samochodzie, to też tak na pierwszy rzut, na pierwsze wrażenie troszeczkę przeszkadza. Bardzo słyszymy wszystko to, co dzieje się z kołami, bardzo słyszymy nawierzchnię. Jeżeli jest chropowata, to naprawdę do nas dociera w nadmiarze. Jeżeli chodzi o obsługę, to ja już ją trochę znam i powiedzmy, że jestem już trochę do niej przyzwyczajony i to już nie jest problem. Jak to pierwsze wrażenie minęło, tak jak mówię, takie se, to zacząłem ten samochód trochę doceniać. Po pierwsze, to zawieszenie, ono moim zdaniem jest ustawione i to już jest kolejne MG, które ma aspiracje do tego, by być samochodem trochę twardszym. Dla tych kierowców, którzy jednak potrzebują jakiejś takiej precyzji w jeździe. Jeżeli miałbym ten samochód do czegoś porównać, no to porównałbym go do niemieckiej konkurencji. Moim zdaniem to jeździ wyczuwalnie inaczej niż na przykład Peugeot 2008 czy Renault Captur, które mam wrażenie trochę są bardziej miękkie i bardziej komfortowe, co absolutnie nie jest ich wadą, po prostu takie są. Natomiast to jest takie trochę wyraźniejsze w pracy zawieszenia, w pracy układu kierowniczego i wydaje mi się, że ma za zadanie. Teraz słyszę silnik, zobaczyłem, jakie są obroty, bo jadę 50 na godzinę, mam 1900 obrotów, słychać ten silnik. No ale 1900, a nie jakieś 3000, jak w hybrydach Renault na przykład, nie? Słychać, on się pewnie za chwilę wyłączy i przejdzie na prąd. Więc jakby bardziej w stronę Volkswagena bym szedł, jeżeli szukałbym jakiegoś porównania o pracę zawieszenia, pracę układu kierowniczego, o to, jak to jest twarde, jak to jest zestopniowane. No dobra, no i układ napędowy. Wydaje mi się, że to jest ten najjaśniejszy punkt, jeżeli chodzi o ten samochód i to jest karta przetargowa MG. Dlatego, że ten samochód z zewnątrz może robić dobre wrażenie. Pierwsza generacja była taką łódką na zbyt malutkich kółeczkach i to nie był ładny samochód, nie był nawet estetyczny, ani w środku, ani na zewnątrz. Ten jest spoko. I tak na pierwszy rzut oka z zewnątrz to jest bardzo ładny samochód, w środku też ujdzie. No, Dużo twardego plastiku, ale Frontera też ma dużo twardego plastiku. Dacia, okej, powiedzmy, że tam być może pewne elementy są troszeczkę bardziej postarane, no ale to też jest taki plastikowy, budżetowy samochód. Więc mamy tutaj cenę 100 tysięcy złotych. I to jest cena właśnie Frontery albo Daci Duster czy Daci Bigster. Ale tu mamy prawie 200 koni z bardzo dobrym układem hybrydowym. I to jest ta karta przetargowa MG. To znaczy, jeżeli ktoś się tym przejedzie i przejedzie się na przykład Fronterą 1.2 140 koni, tą hybrydową, z tą skrzynią dwusprzęgłową, to myślę, że będzie wolał to MG. Jeżeli ktoś się przejedzie tym MG i Dusterem, albo Bigsterem, raczej Bigsterem, nie znam jeszcze tej hybrydy 1.8. Czekam z ogromną niecierpliwością, podobno jest fantastyczna i rewelacyjna. Zresztą też przecież to są już napędy robione przez firmę Horse, czyli przez chińsko-francuską spółkę, która została stworzona właśnie do tego, żeby budować układy napędowe. Być może Chińczycy tam dołożyli swoje know-how i po prostu dzięki temu ta hybryda jest fantastyczna. Dużo dobrego o niej słyszałem, jeszcze nie jechałem. No, weźmy takiego Bigstera z silnikiem 1.2, tam 130 czy 140 koni. Jak się nim chwilę przejedziemy i przejedziemy się chwilę tym, to to po prostu fajnie jeździ, nie? To po prostu fajnie jeździ. To jest naprawdę fajny, przyjemny, dopracowany napęd, który nie zamęcza nas za bardzo, bardzo wysokimi odgłosami silnika, który bardzo fajnie, bardzo szybko reaguje na dodanie gazu, który niewiele pali. No to 5 litrów benzyny na 100 km to jest naprawdę bardzo dobry wynik, jeżeli auto ma prawie 4,5 metra, 4,5 metra długości. Wydaje mi się, że to będzie trochę tak, że te hybrydy, chińskie hybrydy, że one będą coraz ważniejsze na europejskim rynku i że coraz częściej będą podbierały klientów na przykład Toyocie, bo tym się po prostu przyjemniej jeździ niż hybrydą Toyoty. Proste. Będą też podbierały trochę klientów na koreańskie samochody, na koreańskie SUV-y. Będą to robiły coraz częściej. I też wydaje mi się, że to jest trochę tak, że te chińskie elektryki, o których tyle się mówiło, one bardzo odwróciły naszą uwagę od tych samochodów, które zaczęły tutaj wjeżdżać na pełnej petardzie i naprawdę robić swoje chińskie porządki na europejskim rynku, również na polskim rynku. Czyli od samochodów benzynowych, spalinowych, hybrydowych. No i właśnie te hybrydy, wydaje mi się, przez najbliższy rok czy przez najbliższe 2 lata powinny być w naszym centrum zainteresowania. Nie jako klientów, tylko żeby patrzeć sobie na to i spróbować to porównywać, jak to wszystko będzie oddziaływało na konkurencję. Dlatego, że musi jakoś oddziaływać, bo Nie wyobrażam sobie, by na przykład Volkswagen nie wyciągnął na przykład z tej konstrukcji jakichś wniosków. Ktoś z Volkswagena, jeżeli przejedzie się taką hybrydą MG, zobaczy, jak tutaj fajnie to wszystko płynnie <laughs> działa, jakie to jest nieupierdliwe, jak dobrze działa odzyskiwanie energii, czyli mamy tutaj jeden pedał hamulca, niezależnie od tego, czy auto jest na takim biegu, czy na innym, czy w trybie elektrycznym, czy w trybie spalinowym, ten pedał hamulca zawsze reaguje tak samo. Nie jak w samochodach czy elektrycznych, czy hybrydowych Volkswagena. Jakby trzeba wyciągnąć z tego <laughs> jakieś wnioski. W Volkswagenie naprawdę powinni kupić jedno takie MG, rozebrać na części i zobaczyć, jak to jest zrobione i spróbować to skopiować. No po prostu. I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy program. Jeszcze takie 2-3 zdania podsumowania. Wydaje mi się, że ten samochód ma spore szanse na to, by podebrać trochę klientów, którzy są zainteresowani autami takimi jak Dacia, czy Duster, czy Bigster. No wiadomo, że jeżeli będziemy chcieli absolutny budżet z LPG, to tam mamy to za 80 tysięcy, tutaj mamy za 100 tysięcy hybrydę, dużo mocniejszą, ale to też nie wszystkim się to przyda. Dla niektórych na przykład absolutnym priorytetem będzie zużycie paliwa. A mnie ostatnio Dusterem udało się, Dusterem LPG, zejść w okolice chyba 6 czy 7 litrów LPG na 100 kilometrów, ale w kraju, w którym praktycznie nie ma autostrad, tylko jedzie się 90 stówką. Więc być może dla niektórych priorytetem będzie cena, jednak w przypadku Dustera niższa. Być może dla niektórych będzie przyzwyczajenie do jakiejś marki, czyli wtedy wygra Opel Frontera. No a być może ktoś się przejedzie i dojdzie do wniosku, że kurde, tym się naprawdę fajnie jeździ, bo tym się naprawdę fajnie jeździ. Kłaniam się pięknie, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszamy do zapoznania się z materiałami przygotowanymi w ubiegłym tygodniu.